Są widły, łańcuch do wiązania krów, gwoździe.
Nie ma. Też nie ma w tej chwili żadnych. Gwoździe te, które widać w tej chwili.
Ja słyszałem, że widły gdzieś tam idą z zagranicy, czy co, do tej pory tych wideł nie ma.
Tak, myśmy od stycznia otrzymali 100 sztuk wideł, jak do tej chwili. Do tej pory, no podobnież. Byłem na konferencji na WZDZ w Krakowie. Mamy dostać ze Związku Radzieckiego 15 tysięcy wideł, ale jeszcze nie spłynęły do tej chwili.
Dlaczego jest źle? Bo czy lepiej, to jeszcze tego nie zauważyłem i tego nie widać w rolnictwie.
Mówi Marian Nieckula, rolnik ze Skawiny.
Dlaczego jest źle? No to ja uważam i sądzę, że w dalszym ciągu nie myśli się o sprawnej organizacji zaopatrzenia rolnictwa w środki produkcji. Dość ich nie ma, to te środki produkcji niejednokrotnie chomikowane są po różnych magazynach i długi okres magazynowania ich w hurtowniach i w PZGS-ach, zanim wytwórca zrobi, dotrze to do rolnika, to poszczególni kierownicy placówek handlowych chyba chcą się przyglądać tym maszynom, żeby utrudnić szybsze dojście do rolnika.
Ile czasu mija od momentu, kiedy otrzymujecie od producentów towar, do momentu, kiedy przekazujecie go odbiorcom?
No, zależy, to jest uzależnione od tego, jaki towar otrzymujemy. Jeżeli przyjmujemy towary drobnicowe, wtedy rzeczywiście no, przyjmowanie towaru u nas przeciąga się, ponieważ towar z pojemniku musi być rozpakowany, ułożony na półki, przeliczony przede wszystkim, no i przyjęty do magazynu. Trwa to przeciętnie tydzień, dwa, nieraz przeciąga się nawet do 3 tygodni sprawa wydania towaru z magazynów.
Zanim rozpatrzone zostanie podanie, cały plik tam papierków rolnika i urzędu, zanim to dotrze do PZGS-u, z PZGS do Agromy, nawet to idzie na wyższe szczeble, to trwa ze 2, ze 3 miesiące. Maszyna ta stoi nieczynnie na placu, czeka na tego rolnika. A uważam, że jeżeli nam brak czegoś, to szybko powinno to docierać do rolnika, żeby się szybko amortyzowało, żeby szybko było tym narzędziem współtwórcy produkcji rolniczej. A niestety jakoś ten temat nie jest rozwiązany. No, same reglamentacje na niektóre maszyny, na przykład ja piszę, zapisuję się na jakąś maszynę, o taki bąk rozdrabniacz, no to trzeba czekać na niego rok, 2 lata, a na ciągnik 5, 6 lat niektórzy rolnicy.